Cześć! W tym filmie przedstawię Wam top trzy hulajnogi elektryczne w cenie do trzech tysięcy złotych, które świetnie sprawdzą się na co dzień. Modele, które Wam zaprezentuję, są w pełni legalne w Polsce i ważą mniej niż trzydzieści kilogramów, czyli takie, którymi możecie śmigać bez obaw. Zaczynajmy!
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad.
Numer trzy. Techlife X pięć dwa zero. Pierwszą hulajnogą w naszym zestawieniu jest Techlife X pięć w wersji dwa zero. To jedna z najpopularniejszych hulajnóg elektrycznych w Polsce, która w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przeszła rewizję. Jest to hulajnoga o niewielkich gabarytach, wyposażona w pompowane koła, podwójne sprężynowe amortyzatory i długie błotniki, dzięki którym poradzisz sobie nawet w trudniejszych warunkach. Ma także podnóżek oraz regulowaną wysokość kierownicy, co zwiększa komfort jazdy. Dzięki kompaktowym rozmiarom to świetny wybór na codzienne dojazdy, a przy tym hulajnoga jest dostępna w atrakcyjnej cenie około dwa tysiące do dwa i pół tysiąca złotych. Numer dwa. Tibo Prime. Kolejna hulajnoga to Tibo Prime, która wyróżnia się nieco inną konstrukcją. Podobnie jak model Techlife X pięć, posiada ośmiocalowe, pompowane koła, dobrze oceniane zawieszenie typu C oraz akumulator o dużej pojemności piętnaście przecinek sześć amperogodziny. Całością zarządzamy poprzez centralny wyświetlacz L C D. Hulajnoga napędzana jest silnikiem o mocy nominalnej sześćset watów, dzięki którym osiągamy szczytową moc tysiąc trzysta pięćdziesiąt watów. To solidny model dostępny w cenie około trzech tysięcy złotych. Numer jeden. Techlife R pięć. Ostatnią hulajnogą w naszym zestawieniu jest Techlife R pięć. Model z dziesięciocalowymi kołami, które są większe niż w pozostałych hulajnogach, zapewniając lepszy komfort jazdy. Ma także wyjątkowo długi podest i szeroką kierownicę, dzięki czemu jazda jest stabilna i wygodna. Do tego dochodzi pojemny akumulator osiemnaście amperogodzin co przekłada się na dobry zasięg, podwójne hamulce tarczowe oraz dobrze oceniane zawieszenie. Techlife R pięć to idealny wybór dla wyższych osób, które szukają komfortu i stabilności na każdej nawierzchni. Dlaczego warto wybrać model Techlife? Przede wszystkim ze względu na solidny, dwuletni serwis gwarancyjny realizowany w Polsce. Naprawy odbywają się w systemie door-to-door. Wystarczy zgłosić problem, a kurier odbierze hulajnogę i po naprawie dostarczy ją z powrotem pod wskazany adres. Dodatkowo Techlife zapewnia stały dostęp do wszystkich części zamiennych i akcesoriów, dzięki czemu serwisowanie i eksploatacja są proste i bezproblemowe. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten ranking pomoże Ci wybrać hulajnogę, która najlepiej sprawdzi się na co dzień. Daj znać w komentarzu, który model najbardziej Cię przekonuje, a może masz już swoją ulubioną hulajnogę w tej cenie. Zajrzyj na naszą stronę mobiway kropka p l, żeby dowiedzieć się więcej, a jeśli masz pytania, śmiało dzwoń pod numer siedemset dwadzieścia siedemset pięć siedemset pięć. Chętnie pomożemy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!